Proszę Państwa, jak widzicie, zmiana otoczenia. Jestem z wizytą u syna. O, zajęty. Pozdrów moich fanów.
Cześć.
Tak. Pozdrawiam wszystkich. Hejterów nie mam za dużo, to <laughs> nie pozdrawiam. <laughs> Nie pozdrawiam hejterów, proszę Państwa. Hejterów trzeba nie każdego trzeba pozdrowić. Ja żartuję. No, pies z tyłu za mną. Groźny. Obraz dobry. I teraz temat proszę Państwa, jak zostałem carem. Carem zostałem dlatego, że poczułem powołanie, żeby zostać tym carem no, na swoim kanale. <laughs> No, jak inaczej można? Jestem carem. Jak myślisz, taki jesteś i takim się stajesz. I to jest to, proszę Państwa, że jak myślisz o sobie źle, no to się źle w twoim życiu dzieje. Trzeba myśleć dobrze o sobie, wszystko się dobrze układa. Jak się dobrze coś robi, to się dobrze wszystko układa i dobrze wychodzi. Jak się źle robi, no to wiadomo, że nie będzie wyglądało to dobrze. Tylko źle. Proszę Państwa, więc jak zostałem carem, już wiecie. Powołanie, poczułem, że jestem carem. Samego siebie, swojego życia. Odpowiedzialny za swoje życie, za to, co robię, działanie. Nie obwiniam nikogo. I to jest ta wielkość cara. Nie pokazuję palcem, że przez niego mi się źle powodzi. Nie pokazuję palcem, że moja mama mnie źle wychowała. Żeby nie ona, to bym był inny. <laughs> Nie, proszę Państwa, ja jestem odpowiedzialny. Swoje życie biorę w swoje ręce. To jest właśnie car, pan Rysiu. No i teraz przechodzimy do tematu, jak zostałem Bogiem. Jak myślisz, takim się stajesz. Jestem boski, tak jak i ty jesteś boski. Wszystko jest boskie, więc jestem też boski. Jestem Bogiem. <laughs> W swoim życiu, proszę Państwa, jestem Bogiem. Jestem odpowiedzialny za swoje życie, za swoje zdrowie, za swoje dbanie. Wszystko skieruję do siebie. To jest ta wielkość, proszę Państwa, boska. Że czujesz to i masz tą wiarę, że coś robisz, straciłeś. Ale dalej masz wiarę, że kiedyś wyjdzie z tego, co straciłeś i zarobisz więcej. Trzeba wierzyć w to, co się robi, proszę Państwa. Nie zawsze wychodzi, ale to jest jakiś cel, że nie wychodzi. Coś źle zrobiliśmy, że nie wyszło. I teraz myślimy, jaki błąd, i na błędach się człowiek uczy. Tak, proszę Państwa, teraz obejrzymy mieszkanie mojego syna. On tu odpoczywa sobie. A, po pracy. Pracujesz?
Dzisiaj Niedziela.
Nie pracuje, niedziela mówi. <laughs> No tak, w niedzielę się nie pracuje, proszę Państwa. Co więcej, pochodzimy troszeczkę. On tu sobie mieszka, zobaczcie, tutaj ma różne rzeczy. Także kolekcja, zobaczcie, filmów. Jakie to są filmy?
Różne filmy.
Różne filmy?
Tak.
Ale jakie przeważnie zbierasz?
Wszystkie.
Wszystkie zbierasz.
Komedie jest najbardziej chyba.
Komedie. Lubisz najbardziej komedię. Komedia. Proszę Państwa, ja też polecam komedię. Ja lubię komedię. Lubię się śmiać. Lubię mieć zabawę, lubię mieć relaks. Nie lubię jakichś depresyjnych filmów. No nieraz horrory można oglądać, ale no to jest program już w umyśle. Lepiej nastawiać się na takie właśnie dobre rzeczy oglądać, dobre rzeczy słuchać, bo to wszystko wpływa na nasze działanie, nasze życie. Te negatywne piosenki słuchacie, rapowskie, no i to się programujecie. I to się może w waszym życiu przejawić, wydarzyć. Więc nie polecam. Polecam wam dobrą muzykę. Idziemy dalej. Chcecie zobaczyć, jak mój syn mieszka. No mieszka. Kuchnia. Taka kuchnia, zobaczcie. Trochę za dużo światła. Idziemy na przedpokój. No całe mieszkanie pokażę, bo to za duże to mieszkanie jest. O, tutaj jest, jak widzicie. No nie wiem, czy widzicie dobrze. O, to jest wejściowe drzwi. A tu jest następne taki salon. Dwa salony ma. Tak. Z tyłu, proszę Państwa, jest schody prowadzące do sypialni. Kilka sypialni tam jest. I wam pokażę jeszcze coś na ścianie ma. A możesz to pokazać ten cały ekran?
Dziękuję ci otwieram.
No czego nie? Musimy zobaczyć, jak to jest. Czekaj, jak to jest, czekaj moment. Moment, ja to przewrócę z tej strony. Jeszcze poczekaj, czekaj, od początku. Ja to ustawię.
Projektor na film.
Zobaczcie, to jest projektor na filmy. Ma projektor dosyć dobry i na szerokim ekranie ogląda sobie filmy. Zobaczcie, jaka wygoda. Takiemu to dobrze. <laughs> No, proszę Państwa, moja córka też nieźle sobie żyje. Także moja rodzina jest urządzona, dlatego że działamy dobrze, zgodnie z własnym życzeniem i z własnym planem życiowym. Trzeba mieć cel w swoim życiu i plan. Życie bez celu prowadzi do zmartwienia. Życie od miesiąca do miesiąca prowadzi do biedy. Trzeba mieć zawsze do przodu, żeby nie wpaść w jakieś kłopoty, jakieś finansowe kłopoty, więc oszczędzamy. No, proszę Państwa, co więcej, ogród z tyłu nie widać, trochę widać. O, jest.
Ten. Trawę posadziłem nową.
Trawę posadziłeś nową?
Cały ten tył jest wszystko świeże.
No, zobaczcie, trawę se posadził, tak. To.
Ja wiem, że ludzie lubią oglądać takie miejsca dobre, ludzi takich średnio zamożnych. Nie mówię, że bogatych bardzo, ale jest tutaj trawa. Fajna. Zobaczcie, co tu się dzieje. O, tam jest jeden taki domek mały. Też.
Domek jest super.
Domek, ja wiem, że ten domek jest super fajny. Zrobiony.
Widziałeś to? Budowę wziąłem, zastajnowałem, wysądowałem.
Co to jest?
Na plants będzie.
Aha, będzie to na kwiaty. No dobra. Nie mam klapci, nie będę chodził.
Te może sobie położyć.
To mogę ubrać, dobra. Mogę pochodzić po tym ogrodzie?
Tak.
No to popatrzymy, co tu się dzieje.
Piękna pogoda jest, wow.
Piękna pogoda, proszę Państwa. Kwiatki tu będą rosły. Co to jest? Maliny jakieś.
Co, to są maliny.
A to maliny. Znam się, proszę Państwa.
Ja coś tak tutaj tam wodę otworzyć. Jest piękna pogoda, powinniśmy usiąść na zewnątrz, nie?
No to dobra, to usiądziemy na zewnątrz. I zobaczcie, proszę Państwa, a co to tam jest? Jacuzzi?
Ten hot dog.
Hot dog tam jest. O. Ja nie wiem, czy dobrze nagrywam.
Nie hot dog, tylko hot tub. Hot dog.
<laughs> Hot dog, hot top. Proszę Państwa, to się nazywa.
Tub.
Tak?
B.
Hot top. O, top. Okej. Fajnie. Teraz pies. Zobaczcie. Jest? Na ekranie czy nie ma go? Nie wiem, bo tak nagrywam jakoś. Słońce, to trzeba zawsze ustawiać kamerę, proszę Państwa, żeby słońce padało na nas. A jak z tyłu słońce jest za nami, zobaczcie, co się dzieje. Co się dzieje? Obraz jest do niczego. Więc zawsze patrzymy na to, jak robimy zdjęcia, żeby słońce w naszą stronę, żeby kamerzysta był plecami do słońca. No ja tak właśnie trzymam. Skąd to wiem? Wiadomo, filmiki robiłem niejedne, filmy też fabularne. No. Co więcej?
To wszystko było czarne, to wszystko wykopałem, posadziłem wszystko świeżą trawę. Tam była taka buda, pamiętasz?
Co było czarne? No, była tam buda.
Budę wiesz, wyrzuciliśmy.
A, i ten płot nowy, nie?
Cały płot naokoło jest nowy.
Holika. No to fajnie. A samochód pokażesz? Słuchajcie, zobaczymy ten samochód słynny, który jest medialny w Kanadzie. No tak.
W North Ameryce.
W North Ameryce. Zobaczcie, czyli w północnej Ameryce. Po polsku. Jedziemy dalej.
Nie nagrywaj kurde mojego prania tutaj.
No nie, nie będę nagrywał prania. <laughs> Kurczę, ale klapki założę, co?
No to wybierz te klapki.
Ale przepraszam, zaraz wracam. Słuchajcie, ja to wszystko robię naraz, to znaczy, no nie montuję, nie kombinuję nic. Jest niewycinane, bo nie potrafię raz, a po drugie lubię to na żywo wszystko robić. Spontanicznie.
Tak, bez kombinowania. Klapki założyłem, bo w garażu jednak jest chłodna ta podłoga, a ja nie chcę się zaziębić przed wyjazdem, bo planuję wyjazd do Ekwadoru jutro. Chcę uciekać przed tym szczepieniem. Wiecie o tym. <laughs> Chcę zdążyć. No ale zobaczymy, czy jaki wynik będzie. To zależy od wyniku. Jak będzie negatywny, to tak. No zobaczcie, co tu w tym garażu jest. Zobaczcie, co to jest. A czy możesz zademonstrować, jak to używa się? Bo nawet nie wiem, jak to się używa. Naprawdę nie wiem, proszę Państwa, bo nigdy tego nie robiłem.
Co nie wiesz?
To, pokażesz to, jak to się używa?
Kurde, nie chcę.
No pokaż moim fanom.
Nie chcę. Wiesz, jak się używa.
No nie wiem. O, shit. <laughs> Tak to się używa. Ho.
To jest mój najlepszy kolega, on nigdy nie narzeka.
<laughs> To jest jego najlepszy...
Pierdol możesz zostać i nie narzeka.
<laughs> Słyszycie? <laughs> To jest jego najlepszy kolega. Dostaje w pierdol i co?
I nigdy nie narzeka.
I nigdy się nie skarży, nie narzeka. No tak ma być. No. Jak skarży się, to co?
To wpierdol.
To wpierdol i już i przestaje się skarżyć.
Drugi raz.
Proszę Państwa, teraz samochód oglądamy. Zobaczcie, kurczę, jaki samochód. No, a na zewnątrz jego jeszcze jeden stoi. A tam z tyłu jeszcze jest jeden. No to więc trochę ma tych samochodów. Ile taki samochód teraz kosztuje?
30 tysięcy?
No to no nie, chyba lepiej, nie?
Albo lepiej. Ja mówię o amerykańskich. Nie?
Amerykański, ale ten, co zrobiłeś, to chyba ten, co...
O którym ty mówisz?
O twoim.
Ja, 30 tysięcy amerykańskich.
30 tysięcy amerykańskich. No nie tak tanio, ani nie drogo, proszę Państwa. Można sobie pozwolić taki samochód. 30 tysięcy dolarów to jest... No to jest pikuś, prawda? Każdego na to stać. No.
Tak, każdy.
<laughs> No. A co nie? Jak pracuje człowiek, to nie stać?
Jakbyś chciał tak samo sam zrobić, to byś zapłacił tylko za 100 tysięcy dolarów. Bo ja większość tutaj robiłem wszystko.
Aha, nie licząc robocizny. <laughs> No.
Nie pamiętam jak.
Kosztowało go tylko 30 tysięcy, tak?
Nie, kosztowało mnie z 20.
20 tysięcy kosztowało te wszystkie.
Albo nie wiem, sam.
Sam już nie wiesz? Już kilku lat robisz ten samochód. No to idziemy do tego, nie?
7 lat.
No to fajnie. Jak widzicie, wizyta. No przed wyjazdem trzeba odwiedzić syna. Tak. A trochę trenujesz coś czy nic? Na tym manekinie.
Znaczy, ja czasami kupiłem.
Czasami trenujesz, nie? Leniwy jesteś.
Tam
Gdzie moje piwo? Proszę Państwa, piję piwo bezalkoholowe.
To jest twoje? To jest twoje.
Tu jest moje, tak. Bez alkoholu. Co, oblałem się? Nie. Zobaczcie. Nie ma alkoholu we krwi i to nie często to piję. Tylko jak jestem z wizytą, bo codziennie takie picie bezalkoholowe też nie za bardzo zdrowe jest, proszę Państwa. Trzeba dbać o swoje zdrowie, no, żeby długo i szczęśliwie żyć. A o to właśnie wszystkim chodzi. A nie trujecie się, palicie papierochy, suplementy jakieś. O, palisz! No kurde, zobaczcie. Schował mi się i pali. Co to jest tobie?
Ktoś musi palić.
I jeszcze mówi, że lubi palić.
Ktoś musi palić.
Ktoś musi palić. <laughs> No to przecież mówiłem, że rzuciłeś palenie.
Wróciłem miesiąc temu, tak wiesz.
Miesiąc temu rzucił i powrócił.
Muszę znowu rzucić.
I znowu musi rzucić. Proszę Państwa, ale za każdym razem jest ciężej.
Co?
Za każdym razem jest ciężej.
Każdym dla mnie jest łatwiej.
Przeważnie jest ciężej, bo umysł jest tak bo umysł jest sprytny.
Skąd wiesz? Nigdy nie miałeś tej addiction.
Słuchaj, każde addiction jest podobne.
A ty nie masz żadnego addiction. Chyba że do pornusa jakiegoś, kurde.
Jak to nie mam?
<laughs>
<laughs> A zrobiłem o tym filmik, o tym pornusie. On to wie wszystko, proszę Państwa. No lubię kobiety, to prawda. No, nie wypieram się, proszę Państwa, i nie gardzę kobietami, a raczej szanuję kobiety. Bez kobiet świat by był nudny, jak wiecie. Co więcej, czapkę zakładam, bo jednak jest chłodny. On tu to zachwalał tą pogodę, a tu jednak zimowa się zmienia.
Miała być piękna pogoda dzisiaj, kurde.
Chodź do środka, idziemy, zmarzniemy, człowiek.
I co trochę, zaraz będę.
Co?
Zaraz będę.
On musi spalić.
No ja.
Co to za dżonta palisz?
Cygar. Ta jointy.
A, no dżonta nie pali, na szczęście. Cygary kubańskie?
Cygary, no. Nie kubańskie, amerykańskie.
Amerykańskie cygary. Ach, rozpiłam się. <laughs> Rozpiłam. <laughs> Ale jaja. Kończę to nagrywanie. Proszę Państwa, chciałbym być z Wami dłużej, ale czas zakończyć. Do następnego filmiku. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.